Top 3 marki opon samochodowych, na które polowano w PRL-u. Największym marzeniem kierowców w PRL-u były opony importowane z zachodu, takie jak Michelin, Continental czy Pirelli. Zdobycie ich graniczyło z cudem, bo trafiały głównie do Peweksów lub na czarny rynek. Ich trwałość i przyczepność były bezkonkurencyjne, a komplet zachodnich opon uchodził za prawdziwy luksus i symbol statusu. A ty? Ile godzin stałeś w kolejce po deficytowy produkt do swojego samochodu? Napisz w komentarzu. Drugą, bardziej osiągalną marką była Dębica, najlepszy krajowy produkt, na który ustawiano się w wielomiesięcznych kolejkach. Była dumą polskiej motoryzacji i pierwszym wyborem właścicieli Fiatów i Polonezów. Dębica gwarantowała solidność na dziurawych drogach i dawała poczucie bezpieczeństwa, które trudno było kupić. Popularnością cieszyły się też opony Stomil Olsztyn, szerzej dostępne, lecz często wymagające znajomości, by zdobyć cały komplet. Choć bywały twarde i szybko się zużywały, to właśnie one utrzymywały w ruchu większość polskich aut. W czasach, gdy brakowało wszystkiego, nawet nowa opona była powodem do dumy.